Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki na giełdzie zondacrypto. Dzisiaj jest środa, 22 maja 2024 roku. Spojrzymy sobie na analizę na interwale dziennym. Oczywiście ja używam świec japońskich i klasycznych narzędzi analizy technicznej. Co my mamy na wykresie? Przede wszystkim wczorajszą świeczkę. Przedwczorajszą. Świeczka bardzo mocno wzrostowa, niemalże takie marubozu zrobione, bardzo silne wybicie powyżej oporu technicznego na 274 995. Także mamy tutaj dosyć, dosyć intensywne działania ze strony byków. No i oczywiście ten główny tutaj poziom przed szczytem na Bitcoinie został bardzo fajnie rozegrany, naruszony. No i teraz wypadałoby zmienić nasze poziomy z poziomów oporu technicznego na poziomy wsparcia technicznego, czyli to robimy, mamy już je zmienione. No i jak widzicie, ten cały wzrost na interwale dziennym wygląda dosyć impulsywnie. Momentum również jest silne. W chwili obecnej 58 punktów po wczorajszym pullbacku, no ale nie ma co się dziwić, że mamy jakieś pullbacki, ponieważ mamy tutaj cenę bardzo blisko all time high. Jeżeli weźmiemy sobie taką linię trendu tutaj zrobioną, no to zauważymy, że jeszcze troszeczkę nam do niej brakuje, aczkolwiek jest ona zbyt płaska, żeby tak naprawdę cokolwiek nam ciekawego tutaj pokazała. Znacznie fajniejszą linię trendu możemy sobie nanieść tutaj. Jak widzicie, ma ona znacznie więcej takich punktów, przy których następuje interakcja z ceną. No i ta linia trendu jest już naruszona, już dawno jest naruszona, 2 dni temu, także pokażę Wam tylko, o co chodzi. Teraz jest właśnie bitwa o tą linię trendu i o poziom wsparcia. Jeżeli on zostanie wyraźnie naruszony, zobaczymy z kolejną taką zieloną, ogromną świeczkę, no to wtedy następnym celem będzie oczywiście już tylko i wyłącznie all time high 288 314. No i pytanie, czy będzie oczywiście rajd wzrostowy nawet powyżej tego poziomu. Kolejnym poziomem docelowym jest poziom 300 tysięcy złotych, okrągły psychologiczny poziom. I teraz scenariusz optymistyczny już znamy, co się musi stać, żeby ten scenariusz nie został zrealizowany. Przede wszystkim momentum musi spaść poniżej poziom 50 punktów, czyli teleportować się ze strefy pozytywnego sentymentu do strefy negatywnego sentymentu, co by odpowiadało mniej więcej przejściu przez tutaj ten poziom wsparcia technicznego. Już Wam go pokażę. To jest taki dosyć nieoczywisty poziom, ale widać go na wykresie. Mniej więcej tutaj chodzi o poziom 253 700. To jest tego rodzaju poziom.
który stanowi tak zwany game changer po angielsku. On zmienia kompletnie układ gry, układ sił na rynku również, tak więc wszystkie oczy teraz na niego powinny być zwrócone, szczególnie oczy byków, ponieważ on będzie dla nas bardzo, bardzo istotny. Kolejna sprawa to jest to, że jesteśmy znowu powyżej 100 i 200 okresowej średniej kroczącej dziennej na interwale dziennym wyznaczonej, więc bardzo ważnej. 200 okresowa jest na poziomie teraz 211 tysięcy z hakiem, a 100 okresowa jest na poziomie 256 600. Także nadal trend wzrostowy jest zachowany. Co nam brakuje na tym wykresie tak naprawdę, żeby był on traktowany jeszcze bardziej prowzrostowo? Otóż brakuje nam jakiegoś takiego czytelnego impulsu wzrostowego, czytelnego rozrysowania pięciu fal wzrostowych. Mamy tutaj przewagę kupujących, co widzimy po tym długim cieniu spadkowym. Niemniej jednak przydałoby się, żeby jeszcze jakaś jedna co najmniej świeca wzrostowa została odpalona i wtedy będziemy mieli ten wykres bardziej czytelny. Kończy się ten czas posthalvingowy. Kończy się ten czas takiej korekty posthalvingowej, takiego marazmu posthalvingowego, trochę takiego boczniaka, takiego trendu bocznego, że tak nie wiadomo, a może w górę, a może jednak w dół, a może jeszcze będzie taniej, a może dokupić, a może sprzedać. Tego rodzaju dylematy myślę, że większość uczestników rynku ma już za sobą i może się okazać, że mamy tutaj do czynienia z pierwszymi krokami rozbudowy trendu wzrostowego, co jednocześnie oznacza, że będziemy mieli oczywiście kontynuację tego starego, dobrze nam znanego trendu wzrostowego. Jeżeli sobie oddalimy nasz wykres, no to widzimy już, o co tutaj chodzi. Jest przestrzeń do wzrostów, no mocno jest ograniczona tutaj przestrzeń do spadków, no bo jak widzimy, całe te dołki, wszystkie te dołki zostały wykupione, jak tylko się pojawiły. Więc myślę, że powinniśmy tutaj być raczej nastawieni dosyć optymistycznie, jeżeli chodzi o szczególnie cenę bitcoina w najbliższej przyszłości. Oczywiście to zależy wszystko, jaką perspektywę czasową mamy tutaj na myśli. Do końca miesiąca myślę, że zostanie tutaj przeprowadzona jakaś co najmniej jedna akcja testująca szczyt szczytów, a może nawet wybijająca ten szczyt gdzieś wyżej do poziomu chociażby 300 tysięcy złotych. Wskazuje na to po prostu obecna sytuacja rynkowa, obecne zaangażowanie strony popytowej w to, co się dzieje na Bitcoinie, pozytywny sentyment rynkowy i generalnie ogólna siła chociażby Bitcoina na tle innych kryptowalut. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego krótkiego filmiku, tej krótkiej analizy. Zostawcie lajka, zostawcie suba. Widzimy się już niebawem na kolejnej analizie albo też na tygodniowym przeglądzie kryptowalut, który ma miejsce w każdy poniedziałek o godzinie 19 na kanale YouTube giełdy zondacrypto. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Cześć, cześć.